Jak e, przed galą jest stres?
No ba, jest, jest, chociaż to moja już, słuchajcie, piętnasta.
Piętnasta, czyli tylko trzy pani, że tak się wyrażę, opuściła.
Tak, tylko trzy opuściłam. Nie, myśmy nie mieli jakichś takich specjalnych niespodzianek, w sensie, że ktoś tam się potknął, jakieś takie nieprzewidziane przygody. Nie, nie, nie. Natomiast rzeczywiście było sporo zaskoczeń, jeżeli chodzi o em, laureatów, którzy zdobywali e, na przykład pod rząd ileś tam nagród.
Naprawdę przyrzekam, wszystkie poranki przez ładnych parę miesięcy wiązały się dla mnie ściśle z płytą O S T R-a. Wręczając dzisiaj nagrodę w kategorii Muzyka Polska, robiłam to z prawdziwą przyjemnością, dumą, wielką radością, bo uwielbiam, uważam, że to wspaniały człowiek i artysta.
How is your, how is your Polish?
I'm it's just uh, cześć and um, dziękuję. Na zdrowie, na zdrowie.
<laughs> Jak jedziesz samochodem i słyszysz swój utwór, to stację przełączasz czy zostawiasz?
Przełączam.
<laughs> Naprawdę?
Mhm.
Myślę, że to tak, takie piękne zamknięcie, ta nagroda dla Pitbulla i takie super atmosfera, dlatego że to jest prawda. Po prostu ludzie, jeżeli coś kupują, to znaczy, że im się podoba. Nie ma tu żadnego jury. E, to po prostu ta impreza należy do, do widzów, do czytelników, e, do słuchaczy.
Widzowie mi nie darują, bo pisali, że jak pani dostanie siódmą, to pani miała śpiewać albo tańczyć. Mi się wydawało, że tańczyć.
A oczywiście, że śpiewać.
Dobra, to zatańczmy po prostu, a nie będziemy śpiewać.
Proszę bardzo.
Razem?
Co tańczymy? E, no, No dobra.
rama, rama, tak jest rama. Druga ręka tu gdzieś?
No,
nie, no na ręce. I tańczymy. No dobra, to nie wiem. A powiedz mi, jak ty się odnajdujesz na takiej gali, gdzie jest tak dużo ludzi, gwiazd, fotoreporterów?
No ogólnie no to dobrze, no bo jakoś nie boję się tego.
I heard that you publish uh, the song Alibre with three singers in three countries.
Yeah, actually in, Poland and yes, in Poland, no, it's true.
in Poland.
In Poland and in Italy, um, both of the countries were really strong. So, but the Polish version is my favorite version, and it's really, Monika has a really nice voice and it fits very, very well.